Zaufanie w relacjach romantycznych to jeden z najtrudniejszych tematów, z którymi mierzy się człowiek. Bo zaufanie nie dotyczy tylko drugiej osoby. Dotyczy tego, na ile jesteś gotowy odsłonić siebie. A to zawsze wiąże się z ryzykiem. Wiele osób mówi, że chce miłości, że szuka miłości. Ale pod spodem bardzo często kryje się coś zupełnie innego. Chęć bezpieczeństwa, spokoju, gwarancji, że tym razem na pewno się uda, że tym razem na pewno nie zaboli. I właśnie w tym miejscu zaczyna się konflikt, bo miłość nie daje żadnej gwarancji. Miłość zaprasza do bliskości, a bliskość zawsze odsłania stare, nieuzdrowione rany. Zaufanie nie jest decyzją podjętą w umyśle, nie jest decyzją z głowy. Zaufanie nie rodzi się ani z postanowienia, ani z obietnicy. Zaufanie jest stanem wewnętrznym, który czujesz głęboko w ciele. Albo jest spokój, albo jest napięcie. I żadne naprawdę racjonalne tłumaczenie nie zmieni tego, co czujesz w sobie tak głęboko i tak naprawdę. Bardzo często brak zaufania nie ma nic wspólnego z osobą, z którą jesteś tu i teraz. Ona ma swoje korzenie w przeszłości, w relacjach, w których ktoś odszedł bez słowa, w zdradach, które złamały coś bardzo głęboko w tobie, w momentach, w których oddałeś swoje serce, a tak naprawdę zostałeś z pustymi rękami. Tego ciało nie zapomina. Jeśli te historie nie zostały uzdrowione, a tylko zepchnięte, zaczynają sterować teraźniejszością, czy tego chcemy, czy nie. Nawet jeśli obiektywnie wszystko na zewnątrz wydaje się poukładane i w porządku. Nawet jeśli w zasadzie druga osoba nie daje żadnych powodów do niepokoju. Ten lęk i tak się pojawi. Czujność, potrzeba sprawdzenia, analizowanie, potrzeba kontroli.
Wtedy często mylimy kontrolę z miłością. Myślimy, że jeżeli pytamy, jeśli sprawdzamy, upewniamy się, to znaczy, że nam zależy. Ale prawda jest taka, że kontrola zawsze rodzi się z lęku, nie z miłości. Miłość nie potrzebuje nadzoru. Miłość potrzebuje obecności. Nie da się jednocześnie i ufać, i kontrolować. To jakby takie dwa zupełnie różne stany. Albo pozwalasz drugiej osobie w pełni być sobą, albo próbujesz ją dopasować do swoich obaw. A im więcej kontroli w relacji, tym tak naprawdę mniej miejsca na bliskość. Bardzo ważne jest też to, że zaufanie nie oznacza rezygnacji z własnych granic. To jeden w zasadzie z największych mitów. Zdrowe zaufanie idzie w parze z jasnym poczuciem siebie, z wiedzą, na co się zgadzasz, a na co się nie zgadzasz, co akceptujesz, a czego w żaden sposób nie jesteś w stanie zaakceptować. Z umiejętnością powiedzenia nie bez poczucia winy. Człowiek, który nie zna swoich granic, nie przestrzega swoich granic, nie potrafi ich postawić, tak naprawdę nie jest w stanie zaufać. Zwyczajnie tego nie potrafi. Bo gdzieś w środku czuje, że jeśli coś pójdzie nie tak, w żaden sposób nie będzie umiał się ochronić. A wtedy jedynym w zasadzie rozwiązaniem pozostaje kontrola. I koło się zamyka. Zaufanie tak naprawdę zaczyna się w relacji z samym sobą. Tutaj jest jego źródło. Od gotowości, by zobaczyć swoje lęki, zamiast ciągle je tylko spychać. Od odwagi, by przyznać, że to, co się w nas uruchamia, nie zawsze dotyczy teraźniejszości. Od pracy z przekonaniami, które mówią, że na miłość trzeba zasłużyć, że miłość boli. Odbudowa tego zaufania to jest proces. To nie dzieje się z dnia na dzień. Powolny, czasem nawet niewygodny, ale niezwykle uwalniający.
Zaczyna się wtedy, gdy przestajesz karać teraźniejszość za błędy przeszłości. Gdy zamiast sprawdzać drugą osobę, zaczynasz słuchać siebie. Gdy bierzesz odpowiedzialność za siebie, za swoje wnętrze, a nie próbujesz regulować emocje poprzez kogoś innego. Zaufanie nie oznacza, że nigdy się nie boisz. Żebyśmy też to dobrze rozumieli. Oznacza, że nie pozwalasz, by ten lęk prowadził twoje decyzje. Że widzisz go, ale wybierasz obecność. Wybierasz prawdę. Wybierasz relację opartą na spójności, a nie na strachu. No bo co to za relacja? Bez zaufania nie ma otwartości, ale bez otwartości niestety nie ma miłości. Takiej miłości, która naprawdę karmi i która jest prawdziwa. Jest tylko bliskość, a tak bym to nazwał, półgwizdka. Relacja z zaciągniętym gdzieś tam hamulcem ręcznym. Jeśli dziś czujesz, że trudno jest ci zaufać, to być może nie jest to znak, że nie jesteś gotowy na miłość. Być może to znak, że w twoim życiu nadszedł ten moment, by w końcu przyjrzeć się temu wszystkiemu, co było i to uzdrowić, zanim pójdziesz dalej. Ale zrób to dla siebie i dla relacji, która być może gdzieś tam dopiero na ciebie czeka. Zaufanie w relacjach romantycznych. Fundament czy iluzja? Kochani, serdecznie zapraszam do dzisiejszego artykułu. Tam jest właśnie to rozważanie. Dosyć ciekawe. Artykuł oczywiście jest na stronie akademiatransformacjisp.com w dziale blog. Serdecznie, kochani, dziękuję za Waszą dzisiejszą obecność, za wszystkie lajki, komentarze, udostępnienia. Dziękuję, że jesteście. Życzę Wam cudownego wieczoru. Kochajcie się więcej. I do zobaczenia jutro. Pa!